Tutaj ostatnie szlify kulisów, które za niedługo wlecą na kanał, żebyście mogli oglądać. Dzisiaj jest mecz kontrolny, więc idziemy do naszych fizjoterapeutów zobaczyć, jak się przygotowują na dzisiejszy mecz. I wchodzimy do pokoju naszych fizjoterapeutów. Hej.
Na pewno łóżko trzeba zabrać. Oliweczkę, maści rozgrzewające, tejpy miękkie, sztywne, kobany, gąbki. Wspieramy zawodników na ławce, jeśli coś potrzebują, to dajemy oczywiście. I jeśli coś by się stało, tfu, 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 oby nie, no to wbiegamy na murawę i udzielamy pierwszej pomocy.
Jest.
Bobuś potrzebuje plastry na ten.
Dwóch najbardziej medialnych.
No, pracujemy do dwudziestej trzeciej. Gdzieś mniej więcej, nawet czasami się troszkę może przeciąga, nawet po dwudziestej trzeciej kończymy. Chłopaki potrzebują y, masaży, potrzebują jakiejś terapii przeciwbólowych, więc działamy, działamy.
No to jedziemy na boisko, piękna pogoda, perfekcyjne warunki do treningu. Wszystko top.
Zrobimy teraz siłownię jako aktywację układu nerwowego przed meczem, czyli ta jednostka jest krótka i intensywna, zawiera plyometrię i troszkę ćwiczeń siłowych, ale wszystko, wszystko dynamicznie. Tak, tak, narasta zmęczenie. Chłopaki, chłopaki przychodzą do nas na masaże, w zasadzie i, i na mięśnie łydek, i na mięśnie czworogłowe, na mięśnie dwugłowe, przywodziciele, czyli w zasadzie plecy też, także cały komplet. Pracujemy, pracujemy twardo. Jeśli chodzi o nasz dzień, ogólnie dzień fizjoterapeuty na, na obozie, wygląda, wygląda to tak, że <clears throat> przynajmniej nasz dzień tutaj obecnie mm, wygląda tak, że Po śniadaniu, jak ktoś już potrzebuje, to działamy. Czyli ten czas między śniadaniem a pierwszym treningiem już tutaj jesteśmy dostępni dla chłopaków. Później e, po treningu, po obiedzie mm, też jesteśmy dostępni. Czyli pomiędzy jednym treningiem a drugim treningiem.
To jest najgorsze miejsce?
I później po drugim treningu i kolacji, czyli teraz, jakby w tym momencie się to dzieje, też jesteśmy dostępni dla chłopaków.
To?
E, i masujemy, e, robimy terapię. E, czasem schodzi o dwudziestej trzeciej, e, zazwyczaj schodzi do dwudziestej trzeciej, bo wcześniej raczej nie skończyliśmy. Do, do, do dwudziestej trzeciej działamy.
Kamilek, nie stresuj się, spokojnie. Tylko masz drzazgi pod ręką, pod dłońmi.
E, każdego dnia, czasem troszkę dłużej. E, I tak to wygląda z punktu widzenia fizjoterapeuty właśnie. E, ja mam teraz Dawida Abramowicza.
Stałego bywalca.
Tak, tak, tak. E, Dawid zgłosił tutaj mm, potrzebę.
Nie zdradzaj, za dwa tygodnie liga rusza, no.
Dobra, dobra, nie zdradzam.
Jest wszystko okej.
Wszystko jest ok, bardzo zdrowy zawodnik.
Wszystko okej.
Dawid jest koń, jego nigdy nic nie boli.
<laughs> Dokładnie.
Tak jest.
Praca rozłożona na trzech to duże chyba ułatwienie dla Was.
Tak, zdecydowanie. Zawsze to więcej osób jest w stanie skorzystać e, z masażu, z pomocy e, fizjo. E, no i dla nas to też jest wygoda, nie? Patrzę na to, że jeśli bylibyśmy w dwie osoby, to zakładam, że ta praca przedłużałaby się pewnie do dwudziestej czwartej najczęściej lub do pierwszej w nocy, jeśli dałoby się coś jeszcze zrobić. Tak więc no nie ma co gadać. No im więcej osób, fizjoterapeutów, masażystów, no to tym łatwiej i tym lepiej też dla zawodników, bo każdy zawodnik ma możliwość wtedy w jak najszybszym, najkrótszym czasie poddać się jakiemuś zabiegowi i przyspieszyć regenerację. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.